Dzisiaj przedstawimy, jak te oto taczki przeżyją niezłą jazdę, ponieważ ta oto dziewczyna, znaczy ten ktoś, to się nazywa...
A nieważne, jest tak.
Dobrze, będzie gonić tą oto dziewczynę. Tą, tego oto obojniaka. Dobra, chłopak, dobra. Ten mecz rozegra się teraz i start! Uwaga, zbliżenie! Na tatuszki! Gdzie się ukryła nasza madame? Oczywiście z tej strony!
Ale nie ma tak, że cały czas.
O, wychodzi z krzaków. Pędzi jak wiatr! A ja za tobą. To jest niezwykłe.
Ja się muszę tak nabić.
Leć jak wiatr!
Ej, widziałam, jak kurde wyleciałam w powietrze.
<laughs> Pięknie taczki zrobiły pięknego kickflipa. Jednak to nie koniec pościgu. Uuu, taczki nieźle oberwały. Tatuszki nieźle oberwały w koła, ale na szczęście nic im nie jest. Wezwę lekarza.
I szambo z nich kapie. Co? Szambo z nich kapie.
Szambo z nich kapie, proszę zobaczyć. A może to szambo, a może gówno kota. Dla was prezentuję ja. Proszę, to jest główny bohater. Goniąca taczkowica. To jest bohater drugoplanowy, uciekająca kobieta. Piękne kocie ruchy, jednak nie najlepsze.
Robimy zawody taczkami.